Witaj. Dziś opowiem Ci o człowieku, który zmarł z powodu nowotworu, po czym wrócił do życia i przez trzydzieści pięć lat żył bez śladu po chorobie. Jego doświadczenie różniło się od wszystkich innych świadectw ludzi, którzy doświadczyli śmierci klinicznej, jakie w życiu czytałem. Miał on możliwość odbyć rozmowę z samym źródłem wszechrzeczy, otrzymując odpowiedzi na temat życia, śmierci, ludzkiej duszy. Widział również piekło. Wszystkim tym podzielił się ze światem, a ja przekażę dziś tę wiedzę Tobie. Temat dzisiejszego odcinka jest mi prywatnie bardzo bliski. Dwukrotnie w swoim życiu otarłem się o śmierć. Pierwszy raz wydarzył się, kiedy byłem kilkuletnim dzieckiem. Druga sytuacja miała miejsce, gdy miałem jakieś dziesięć lub jedenaście lat. W obu tych sytuacjach byłem na długi czas pozbawiony tlenu. Pierwszej z nich zupełnie nie pamiętam, jednak druga jest bardzo żywa w mojej pamięci. Najbardziej szokującym wspomnieniem jest fakt, że po kilku minutach bez oddechu początkowa panika zaczęła słabnąć, aż w końcu całkiem ustąpiła. W jej miejsce po moim ciele rozlało się przyjemne ciepło i wszechogarniający spokój. Pamiętam, że zupełnie poddałem się procesowi, który zaczął we mnie zachodzić i wydawał się on czymś niezrównanie pięknym i kojącym. Byłem świadomy tego, co dzieje się wokół mnie, ale fakt, że byłem ratowany, był dla mnie zupełnie obojętny, jakby to nie mnie dotyczył. Z tego stanu brutalnie wróciłem do ziemskiej rzeczywistości, łapczywie łapiąc płytki oddech, gdy moje drogi oddechowe zostały udrożnione. Od tamtego momentu nie obawiam się już końca mojego ziemskiego istnienia. Nie była to oczywiście śmierć kliniczna, a raczej otarcie się o tak zwane doświadczenie z pogranicza śmierci. Zacząłem się wówczas interesować świadectwami ludzi, którzy przeszli na drugą stronę, a potem wrócili, opowiadając, co widzieli i czego doświadczyli. Książki takie jak Życie po życiu zrobiły na mnie ogromne wrażenie. Dzisiaj opowiem Ci o doświadczeniu Mellena Thomasa Benedicta. Mamy to szczęście, że Mellen podzielił się obszernie swoim doświadczeniem. Jest to szczególnie ciekawe, ponieważ będąc poza granicą życia, miał okazję odbyć rozmowę ze światłem, dzięki któremu otrzymał tajemną wiedzę na temat ludzkiej egzystencji, celu życia i sposobu działania całego wszechświata. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku Mellen-Thomas Benedict zachorował na nowotwór. Stan, w jakim się znajdował, nie pozwalał na zabieg operacyjny, a proponowana chemioterapia mogła doprowadzić go do stanu, w którym byłby w pełni zależny od opieki innych ludzi. Lekarze dawali mu około pół roku życia. Mellen przestrzegał nas przed tym, co myślimy na temat świata. Był przekonany, że jego choroba powstała wskutek uporczywego myślenia o ludzkości jako o nowotworze, który stopniowo zabija planetę. Regularnie oglądał w telewizji wiadomości, przez co bombardował się negatywnymi informacjami, które z nich płynęły. Negatywne myśli na temat świata prowadzą jego zdaniem do negatywnych konsekwencji dla jednostki.
To kolejny argument przemawiający za tym, że przyciągasz to, na czym skupiasz uwagę i zasilasz emocjami, jednak o tym powstały już inne materiały na moim kanale. Mellen nie był osobą uduchowioną. Duchowością zaczął interesować się dopiero po diagnozie swojej choroby. Dawało mu to rodzaj nadziei na to, że po przekroczeniu progu cielesnego życia jest coś więcej, że nie będzie to definitywny koniec drogi. Próbował również alternatywnych metod leczenia, jednak nie przyniosły one rezultatów. Mellen opowiada: Pamiętam, jak pewnego ranka obudziłem się w domu około czwartej trzydzieści nad ranem i wiedziałem, że ten moment nadchodzi. To był dzień, w którym miałem umrzeć. Zadzwoniłem do kilku znajomych, by się pożegnać. Obudziłem opiekunkę z hospicjum i powiedziałem jej o tym. Umówiłem się z nią, że po mojej śmierci nie będzie ruszać mojego ciała przez sześć godzin, bo wcześniej czytałem, że zaraz po śmierci dzieją się interesujące rzeczy. Zasnąłem. Następne, co pamiętał, to że stał już obok swojego leżącego na łóżku ciała, otoczony przez ciemność. Chciał do niego powrócić, ale nie dał rady. Wtedy ciemność zaczęła się zasklepiać, jakby wciągała go do środka. Był w tej ciemności całkowicie sam. Pomyślał wtedy z przerażeniem, a więc tak to się kończy. Przeniósł się jednak do kolejnego etapu, o którym często piszą osoby, które przeżyły śmierć kliniczną, czyli przegląd swojego życia. Był to jakby seans z jego linii czasu, w którym przeżył raz jeszcze całe swoje życie, jednak miało to miejsce od końca. Cały przegląd rozpoczął się w chwili śmierci i przebiegał odwrotnie do ziemskiej chronologii wydarzeń, aż do życia w łonie matki. Widział zdarzenia, których nie mógł pamiętać, czy być naocznym świadkiem. Przegląd życia był dla Mellena przygnębiającym doświadczeniem. Uderzyło go, że przyszedł na świat w rodzinie, która nie potrafiła kochać ani okazywać emocji. Przez to, jak sam określił, nigdy nie wytworzył w sobie receptorów miłości. Przechodził przez życie w przeświadczeniu, że miłość jest chorobą psychiczną. W czasie fazy seansu wydarzeń ze swojego życia zobaczył, że wiele osób próbowało okazywać mu miłość, jednak on za życia tego nie widział i nie rozumiał. Dalej robiło się jeszcze smutniej, ponieważ jego rodzice byli rodziną dysfunkcyjną, kłócili się niemal bez przerwy. Z perspektywy swojego przeglądu życia zaznaczył też rzecz niezwykle ciekawą. Powiedział: Mogę was zapewnić, że w życiu płodowym jesteśmy w pełni świadomi. Byłem pośrodku tych wszystkich kłótni i szarpanin. Płód jest połączony z układem nerwowym matki, więc odczuwałem to wszystko głęboko. W momencie narodzin miałem już ustawiony pogląd na świat. Uważałem, że to nie jest przyjemne miejsce, jest niebezpieczne. Myślałem, że skoro mój ojciec bił moją matkę, to wszyscy mężczyźni są zagrożeniem, dlatego nigdy nie stworzyłem więzi z mężczyznami. Miałem w życiu tylko przyjaciółki.
Mellen mówi też, że w czasie przeglądu życia widział i czuł sytuacje, w których inni ludzie mówili o nim bez jego obecności, na przykład plotkując na jego temat. Doradza nam, żebyśmy wybaczyli osobom, do których trzymamy żal i wypowiedzieli to na głos, ponieważ ta scena ukaże się tym osobom w ich przeglądzie życia. Kiedy zakończył się etap przeglądu, znów zapadła ciemność. Jednak tym razem w tej ciemności pojawiła się postać przypominająca anioła. Mellen zapytał ją, czy jesteś aniołem śmierci? Odpowiedź była zaskakująca. Anioł odpowiedział, nie, jestem Mellen. Jestem twoim aniołem stróżem. Mellen zrozumiał, że anioł jest jego wyższym ja. Otrzymał od niego wiedzę, że każdy człowiek, bez względu na swoje wierzenia, bez względu na swoje uczynki, jest połączony ze światłem. Następnie Mellen znalazł się w czymś w rodzaju tunelu, jednak opisuje to bardziej jako bycie pod wodą. Na górze widział co prawda światło, do którego chciał się dostać, jednak czuł, że nie jest to możliwe. Finalnie znalazł się jednak bezpośrednio przed nim i w sposób niemożliwy do opisania czuł siłę jego obecności. W tym miejscu doświadczenie Mellena staje się naprawdę wyjątkowe względem innych świadectw. Staje się interaktywne. Przegląd życia, anioły czy tunel powtarzają się dość często w relacjach ludzi, którzy przeżyli śmierć kliniczną lub doświadczenie z pogranicza śmierci. Mellen otrzymał przywilej rozmowy ze światłem i zapytania o cokolwiek zapragnie, otrzymując odpowiedzi. Warto też nadmienić, że odczuwalnie dla Mellena cała ta rozmowa trwała jak sekunda. Aby jednak móc opowiedzieć ją chociaż pobieżnie, żartował, że musiałby opowiadać ją trzydzieści lat. Mellen zapytał światłość, czy jesteś Bogiem? W odpowiedzi otrzymał zdanie, a kto i co nim nie jest? Kiedy zorientował się, że ma możliwość zadawania pytań, które dręczyły go podczas ziemskiej egzystencji, pytał dalej, dlaczego ludzkość jest tak mroczna i skazana na zagładę? Wtedy światło zmieniło swój kształt na mandalę i wciągnęło Mellena do środka. W swoich wykładach nazywał ją mandalą dusz. Uczucie znalezienia się wewnątrz było podobne do miłości, która leczy i regeneruje. Będąc wewnątrz, czuł, jakby otrzymał wgląd we wszystkie ludzkie dusze, wliczając w to jego własną. Ku jego zdziwieniu nie zobaczył tam nawet śladu ciemności. W ludzkiej duszy nie ma mroku. Światłość zwróciła się do niego słowami: piękny człowieku. Te słowa zmieniły jego życie. Oto czym jesteśmy. Jesteśmy pięknymi dziećmi wszechświata, Boga, światłości. Mellen mówi, to jest wiadomość, którą otrzymałem. Jesteśmy kochani. Nasze dusze są wszechświatem, tworzą go. Jest to pełne duchowe doświadczenie. Ludzka dusza, matryca ludzkich dusz, jaką razem tworzymy, jest absolutnie fantastyczna, piękna. Nie potrafię wyrazić, jak bardzo zmieniła się wtedy moja opinia na temat ludzi. Powiedziałem, Boże, nie wiedziałem, że jesteśmy aż tak piękni.
W żadnej duszy nie ma pierwiastka zła z natury. Straszne wydarzenia, jakie przydarzają się ludziom, potrafią skłonić ich do czynienia zła. Ale same ich dusze nie są złe. To, czego każdy szuka, co utrzymuje każdego, to miłość. Tak powiedziało mi światło. To, co psuje ludzi, to brak miłości. W pewnej chwili poczuł, jakby wyczerpał wszystkie pytania. Światłość zapytała go, jakie było twoje pierwsze pytanie? Mellen zrozumiał, że chodziło o pierwsze poważne pytanie, jakie zadał w swoim życiu, jeszcze jako dziecko. Jego pierwsza rozterka nad sensem istnienia. Będąc jeszcze dzieckiem, Mellen uczęszczał na szkolne zajęcia z religii. Zastanawiał się wtedy, jaki jest sens w tym, że człowiek rodzi się, by umrzeć i do tego może jeszcze trafić do piekieł. Dlaczego Bóg miałby się trudzić, by w ogóle tworzyć taki system i jaki jest w nim sens? Wtedy ze światłości wydzieliły się dwie świetliste kolumny, za pomocą których Mellen otrzymał rozległą wiedzę dotyczącą tak zwanej geometrii fraktalnej oraz światła. Przekazano mu, że ta geometria jest rodzajem boskiej matematyki, która opisuje wszystkie procesy ziemskie oraz duchowe. Jest to rodzaj nieskończonego cyklu, do którego Mellen porównuje ludzkie życie, nie mając wątpliwości co do istnienia reinkarnacji duszy. Mówi: kiedy umieramy, po prostu ponownie otwieramy oczy i zaczyna się twój nowy fraktal. Jest zawsze taki sam, ale zawsze inny. Nawet kiedy chwilami wydaje się dziwny, inny, obcy, zawsze jest to ten sam obraz duszy. Światło wyjaśniło mi, śmierć nie istnieje. Ludzie są nieśmiertelni. Od zawsze żyjemy. Zdałem sobie sprawę, że jesteśmy częścią naturalnego, żyjącego systemu, który nieskończenie się odtwarza. Dalej Mellen mówi, zszedłem do miejsca, które można nazwać piekłem. Było zaskakujące. Nie było tam szatana czy zła. To był jakby wgląd w sferę nieszczęścia, ignorancji i niewiedzy wykształconej w człowieku. To jakby taka nieszczęśliwa wieczność. Ale każda z dusz, jakie mnie otaczały, miała nad sobą migający promyk nadziei. Żadna jednak nie zwracała na niego uwagi. Zjadał je ich własny żal i nieszczęście. Po powrocie do swojego ciała Mellen wielokrotnie wracał do tego doświadczenia, dzieląc się nim z ludźmi na różne sposoby. Na bazie informacji, które otrzymał, skonstruował wynalazki umożliwiające wykorzystanie światła do celów leczniczych. Dokonał też rozmaitych założeń astronomicznych, które po latach okazały się trafne. W dwa tysiące siedemnastym roku Mellen zmarł, jednak wiedza, którą nam przekazał, jest nieśmiertelna. Podziel się tą wiedzą z osobą, która może jej potrzebować, i przekaż jej ten odcinek.
Dziękuję Ci za tę wspólną podróż. Ciekawi mnie Twoje zdanie o doświadczeniu Mellena. Czy dostąpił możliwości rozmowy ze światłem właśnie ze względu na swój brak wiary, aby z siłą przekazywać ją innym? Napisz swoje przemyślenia w komentarzu. Zasubskrybuj ten kanał, aby nigdy nie przegapić kolejnych materiałów i zawsze inspirować się do bycia najlepszą wersją siebie. Życzę Ci błogosławionego dnia.